Cześć, nazywam się Bartek Lelek i chciałbym poruszyć temat przygotowywania się do zawodów. Aktualnie jestem na kompletnie nowej wodzie, wodzie, której nie znam. Jedyne co, to rozpytałem się wśród znajomych odnośnie rybostanu, wielkości, głębokości, mniej więcej przynęt, sposobów nęcenia, ale tak naprawdę wszystko trzeba po swojemu przerobić i sprawdzić. Dzisiaj zdecydowałem się na łowienie dwoma wędkami, żeby mieć troszkę większe szanse do tego, aby przede wszystkim zlokalizować tą rybę, gdzie ona przebywa. Druga sprawa, łowię jedną wędką na metodę, a drugą wędką łowię na bombkę. Podczas takiego treningu przed zawodami koncentruję się przede wszystkim też na obserwacji zawodników, którzy trenują. Ja wykonuję skrajnie inne rzeczy niż ci zawodnicy, ponieważ nie ma sensu, żebym powielał to, co ci zawodnicy robią. Oni przeprowadzają dla mnie też pewnego rodzaju trening. Jeżeli na przykład widzę, że po drugiej stronie siedzi 5 zawodników i strzelają z procy peletem 6-8 mm pod bombkę i widzę, jakie mają efekty, bo liczę te ryby, ile tych ryb łowią w ciągu tego samego czasu łowienia, co ja łowię, no to bez sensu jest dla mnie przynajmniej robienie tego samego. Ja dzisiaj akurat zdecydowałem się na obfite nęcenie kukurydzą. Mam w wiadrze bardzo dużo kukurydzy i koszykiem posyłam tą kukurydzę do wody. Całkowicie skrajne podejście, jeżeli chodzi o bombkę, w stosunku do tego, co robią moi sąsiedzi i zawodnicy, którzy przyjechali również trenować. Drugi zestaw, tak jak wspomniałem, mam zrobiony na metodę. Jest tutaj 45-gramowy koszyk. Z tego względu 45-gramowy, pomimo dystansu, bo łowię na 27 metrach od brzegu, wybrałem dlatego, że bardzo, ale to naprawdę <laughs> bardzo mocno wiało dzisiaj i chciałem być precyzyjny i celny w moich rzutach. Ten koszyk też jest o tyle dobry, że ma zabudowane boki, mogę sobie fajnie układać towar w takim koszyku. Dół mocniej ubijam, górę troszkę lżej, ta góra mi puszcza przynętę. Mam dzięki temu naprawdę dobre efekty podczas łowienia. Haczyki. Podczas takiego treningu manewruję też bardzo mocno haczykami. Rozpocząłem moje łowienie od nieco większych haczyków. Aktualnie łowię na takie haczyki, o widać nawet mokre jest to wszystko, bo po prostu padał deszcz. Aktualnie mam haczyki w rozmiarze 14, małe, z takim quick stopperem. To jest mi potrzebne po to, żeby mocować igłą kukurydzę, jedno, dwa ziarnka kukurydzy. I teraz tak, podczas takiego treningu właśnie ważne dla mnie jest to, żeby sobie zrobić taki trochę też techniczny trening, czyli dobranie odpowiedniej grubości przyponu, dobranie odpowiedniej O, nie zaciąłem teraz. Na bombce miałem branie, ale zostawię to. Odpowiedniej wielkości haczyka do branie, czyli kilka takich elementów, z którymi nie będę musiał się jutro męczyć na zawodach, tylko będę technicznie już wpasowany. O, i tak wypycham sobie właśnie podajnik. Dolną część mocniej ubiłem, górną nieco lżej. Akurat aktualnie też podczas takiego treningu sprawdzam sobie, czy lepiej działa zanęta, czy te ryby wolą troszkę peletu. Przygotowuję sobie dwa rodzaje mieszanki, jedną mieszankę jasną, drugą ciemną. Naprawdę jest wiele elementów, które trzeba sprawdzić. No jesteśmy w stanie, podglądając sąsiadów i mając jakby dwie wędki do dyspozycji, bardzo szybko się zorientować. Tutaj mamy akurat przynętę, która jest washoutem, czyli taki sprany kolor. Bardzo fajnie mocuje się na gumkę, pod bombkę jest idealna ta przynęta, z tego względu, że o, to jest coś takiego, z tego względu, że ma taki rowek i łowiąc na przykład na gumkę, <coughs> zakładam taką przynętę i na wiele rzutów ona mi wystarczy. Nawet wyholowałem dzisiaj już dwa karpie z taką przynętą, która też jest troszkę imitacją kolorystycznie kukurydzy. I nawet takie rzeczy przyspieszają mnie podczas zawodów później, jeżeli trafię w przynętę, że nie muszę tego zmieniać i dodatkowo za każdym razem zakładać kukurydzy. Tutaj mam bombkę, 30-gramowa bombka, nieco dłuższy przypon niż standardowo. Patrz, co się stało teraz. Dobra. Ten przypon jest nieco dłuższy niż standardowy przypon, który w większości przypadków używam, ale jest to też wynik tego, że podglądnąłem to po prostu u osób, które bardzo często tutaj łowią, bo jak przyjechałem na łowisko, to jedna osoba już łowiła na bombkę i miała właśnie taki dłuższy przypon i bardzo szybko się zorientowałem, że warto od takiej długości rozpocząć. Skoro miejscowi wędkarze używają takich i widać, że holują te ryby, no to nie pozostało mi nic innego, jak zrobić mniej więcej to samo. Jeżeli chodzi o takie rozmieszczenie zestawów, akurat tutaj mamy mały zbiornik. Ja łowię metodą na 27 metrze, natomiast bombką obławiam dwa dystanse, 15 i 7 metr. I to jest kolejna rzecz, która wynika z rozmów z wędkarzami. Dostałem informację, że ta ryba lubi podchodzić pod brzeg, dlatego zanęciłem sobie właśnie kukurydzą 7 metr i zanęciłem sobie 15 metr. I po prostu przerzucam sobie, na początku przerzucałem co 3 minuty z miejsca z 7 metra na 15 metr, później przerzucałem mniej więcej co 8 minut z jednego na drugi dystans. W ten sposób próbowałem sobie się zorientować, z jaką częstotliwością te ryby podchodzą, jak żerują, jak bardzo są aktywne. To jest też bardzo ważne, bo jutro na przykład już wiem, że nie będę bardzo często przerzucał mojego zestawu, tylko będę pozostawiał ten zestaw na nieco dłużej w wodzie, ponieważ no, widzę dzisiaj, że jeżeli ten zestaw leży 7, 8, 10 minut, te brania następują. W momencie, w którym przerzucam bardzo często ten zestaw, zabieram tym rybom, nie dając im szansy na to, aby pobrały tą przynętę. Także kilka takich elementów naprawdę trzeba sobie technicznie dopracować, zapamiętać, czyli częstotliwość, wielkość przynęty, to też ma bardzo duże znaczenie. To też zauważyłem, że akurat wielkość tutaj na tym łowisku ma duże znaczenie. Czasami jest tak, że te przynęty musimy stosować mniejsze, czasami musimy stosować większe. Także to wszystko sobie zapamiętuję. W domu, jak wracam po takim treningu, robię sobie przysłowiowy rachunek sumienia, spisuję sobie to wszystko tak, żeby potem już zestawy sobie pomontować. Na treningu też nie rozkładam zbyt dużo wędek. Mam dzisiaj jedną wędkę na metodę, jedną wędkę na bombkę. Widzę, że obydwie te metody będę musiał mieć jutro przygotowane do łowienia, bo na metodzie miałem kilka ryb, dużo więcej akurat na bombce, ale to się może też zmienić. I jutro na moje łowienie będę miał 4 zestawy zrobione na metodę i 4 zestawy będę miał zrobione na bombkę, ponieważ łowiąc karpie, zwłaszcza w dużej ilości, bardzo często dochodzi do poszarpania tej żyłki, która jest nad bombką albo nad metodą i można urwać taki zestaw. A na zawodach moim zdaniem nie ma czasu na robienie tych zestawów, tylko trzeba szybko reagować. I taki urwany zestaw odkładam sobie na bok. Biorę kolejną wędkę i przystępuję dalej do łowienia. W ten sposób jestem naprawdę szybki na zawodach, nie muszę robić tych zestawów, co, tak jak wspominałem, nie jest dobre. Trzeba być po prostu przygotowanym. Miałem właśnie kolejne branie, zaraz zobaczymy, jaka rybka się zawiesiła. Tym razem było to branie z krótkiej linii, tylko na tą krótką linię, o której wspominałem, że sobie sprawdzam, wrzuciłem podajnik z metodą i zaraz zobaczymy, jaką mamy rybę. O, jest karpik kolejny. Teraz się zabrać z tym wszystkim tutaj.
No, zachował troszkę siły. O, haczyki bezzadziorowe <laughs> spełniają swoje zadanie. Szybciutko się wypiął. I popatrzcie, taka ryba na taki mały haczyk została bezproblemowo wyholowana. Czyli czasami trzeba szukać odpowiedniego rozwiązania po to, aby skutecznie łowić. Może uda się go jeszcze zaprezentować. Bardzo proszę. Rybkę z kosza bezpiecznie wypuszczam do wody i za chwilkę kończę mój trening. Wracam do domu, karty na stół i przygotowujemy się na jutrzejsze zawody.